Dziękuję. Pan poseł Janusz Korwin-Mikke, koło Konfederacji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie wiem, czy wiedzą Państwo, że pani Olga Tokarczuk w swojej mowie z okazji otrzymania Nagrody Nobla powiedziała, że jak Krzysztof Kolumb odkrył południową Amerykę, tam rosły wielkie pola kukurydzy, konkwistadorzy wybili miejscowych Indian, na miejsce tych pól wyrosła dżungla, ta dżungla pochłonęła dwutlenek węgla z powietrza i nastąpiło globalne oziębienie. Oczywiście plotąc takie bzdury, pani Tokarczuk ośmiesza nie Polskę, tylko siebie, ale artyści mogą sobie mówić, co chcą. To jest takie, patrzymy na to z sympatią, patrzymy sobie na to z sympatią, tylko ciągle nie rozumiem, dlaczego się tym zajmuje Sejm i w ogóle politycy się tym zajmują. Natomiast chcę przypomnieć, że gdyby Sienkiewicz dostał Nagrodę Nobla, to wy byście wyli z oburzenia, a prawica byłaby tutaj zachwycona, bo on powiedział, cytuję: prawicę od lewicy dzieli wszystko, również stosunek do znaków arytmetycznych. Prawica uwielbia dodawać i mnożyć, a lewica uwielbia odejmować i dzielić porówno. Dziękuję.